Chcę podziękować za pierwszą akcję pomocy chrześcijanom w Iraku, w Syrii. Wczoraj mieliśmy chrzest Kurda, prawdziwego z enklawy irańskiej. Tam mają pełną autonomię, mają swoje wojsko, mają swój rząd. I tam tę enklawę kurdyjską przybyło prawie 2 miliony chrześcijan wygnanych z Iraku, co pouciekali też ze Syrii, część. Przypominam, ta enklawa kurdyjska ma tylko 5 milionów ludzi. Wedle przepisów i myślenia europejskiego i Unii Europejskiej nie są to, jak się nazywa, emigranci, uchodźcy, tylko przesiedleńcy, bo ta część enklawa kurdyjska jest częścią państwa irackiego, więc po prostu nikt o nich nie myśli i ojcem chrzestnym był tu jeden z Polaków, który założył fundację pomocy tym chrześcijanom w tej części Kurdów. On jest uczciwy, powiedział, że pomaga armii, wojsku. Wczoraj dopiero poznałem całą prawdę. Ci uchodźcy, część mieszka w obozach, a reszta mieszka na polu, w namiotach. Ci nie są w stanie, takie biedna wspólnota, przyjąć taką ilość ludzi. I dla ochrony siebie, bo tam ich cały czas atakują, utworzyli w ramach tej grupy etnicznej chrześcijańskiej armię za zgodą autonomii kurdyjskiej. Jeden oddział ma 80 ludzi, drugi, jak nasz goniec był tam, to ma już byli batalionem 600 i on im tam ostatnio zawiózł nie amunicję, tylko całe zestawy apteczne z obsługą. My, będąc rycerzami, mając etos rycerski, taką armię dla ochrony uchodźców, to jest po prostu wewnętrzna policja, żeby przetrwać w ziemię. Będziemy też tych tam chrześcijan wspierać. I wczoraj nasz turnus wieczernikowy zebrał 1300 zł, 50 euro i 20 dolarów. I to przekażemy na dniach przez ręce pani Ani przekazem, aby to czym prędzej poszło na pomoc do chrześcijan. Teraz błagają oni o kurtki zimowe, bo przyszła zima. No i po prostu mają warunki, mówmy, niebiańskie, europejskie. I dlatego postanowiłem, że na każdym wieczerniku będziemy do czerwca taką akcję robili wspierania dla chrześcijan tam prześladowanych. Niech to wsparcie idzie, moi drodzy, dla nich, aby nam później Bóg nie zarzucił. Słyszeliśmy, mordowano, a myśmy nic nie robili. Obrona jest czymś słusznym, dlatego cieszę się, że chrześcijanie wpadli na pomysł i utworzyli na uchodźstwie własną armię. To tak jak Polacy w 1939 utworzyli armię najpierw w ziemi francuskiej, później w Anglii, później w Rosji.
I się okazało przy Sprawiedliwości Europejskiej, że byliśmy czwartą armią świata pod względem ilości żołnierzy w czasie II wojny światowej. Efekt bohaterstwa naszego był jaki? Rozwalenie państwa polskiego. Jedni i drudzy nas rozgrabili i zdradzili. Ale mamy swój honor i w biedzie pomagamy Kurdom. Kurdów etnicznych jest 40 milionów. Największą krzywdę czyni im Turcja. Jest tam 19 milionów. Teraz Kurdowie odbili część swoich terenów w Syrii, bo Rosjanie pomagają, więc Turcja atakuje od tyłu i zajmuje miejsce. Ci są na froncie walki z ISIS, a Turcja bez miłosierdzia tłucze Kurdów. Jacy by ci Rosjanie nie byli, to są nasi bracia, więc też długo ich wspieram. To, co podają media liberalne, te nasze telewizje, to jest wszystko propaganda. Amerykanie niosą tam następujący pokój. Wspierają ISIS. Na ziemiach kurdyjskich wybudowali już dwie bazy, dwa lotniska. Na autonomii irackiej budowali bazę, wcisnęli się Rosjanom i kłamią, że Rosjanie tłuką, bo Rosjanie sprawą tłuką wszystkich, poza Kurdami tam, co są przeciwni temu prezydentowi Hasanowi. Amerykanie wymyślili to, co u nas teologia w Polsce, że są terroryści umiarkowani. Tydzień temu ci amerykańscy terroryści umiarkowani powiesili chłopca 12-letniego i później okazało się, że są to sprzymierzeńcy Amerykanów, więc na gwałt przepraszali, że oni nie chcieli. Więc Rosjanie jak zdobywali Aleppo, to dzieci tak tłukli równo, że na hasło Rosjanin wszyscy uciekają. My to z historii znamy. Wiemy, jak są do bólu konsekwentni. Tam jest bitwa o ropę, to co nam podają jest wielkie kłamstwo. Teraz rozumiem Arabów, kiedy 20 lat temu z nimi studiowałem na Goethe Instytut w Wiedniu, czemu oni tak nienawidzili? Bo oni przynoszą naprawdę pokój w formie bomb, agresji i kradzieży i rabunków na tej ziemi. Przypominam, ONZ nie pomaga tym chrześcijanom. Jakby to były inne narody, inne nacje, to dzieci by tam polecieli. Wymyślić mają prawo, że oni nie podlegają pod prawo, bo nie są, to uciekło? Uchodźcami, tylko są przesiedleńcami. I dzieci sprawa załatwiona. I wedle europejskiej demokracji sprawa czysta.